Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na wtorkowej konferencji prasowej reprezentacji Polski. Z nami są dzisiaj Jakub Moder i Krzysztof Piątek. Możemy od razu przejść do zadawania pytań. Proszę, Adrian.
Dzień dobry, Adrian Mielnik, TVN24. Cześć panowie. Będę miał najpierw pierwsze pytanie do każdego z was o wasze wspomnienia o Wojtku Szczęsnym. Jaki to był bramkarz, jaki to był kolega z reprezentacji?
No, bramkarz myślę wybitny, na pewno jeden z najlepszych, jak nie najlepszy w historii polskiej reprezentacji, to bez dwóch zdań. No co, jest legendą polskiej kadry i na pewno też znakomitym człowiekiem, bardzo dobrym kolegą i generalnie w szatni potrzebujemy takich ludzi, więc na pewno wszystkim jest przykro, że Wojtka już z nami nie ma, ale oby mu się dobrze żyło na emeryturze.
Dzięki. Krzysztof?
Mądziu chyba wszystko powiedział. <laughs> Na pewno bardzo ważna postać w szatni, niesamowity piłkarz, też przyszło mi z nim grać w Serie A i strzeliłem mu bramkę, cieszę się z tego. Szkoda, że go z nami nie ma, bo na pewno by pomógł.
Dzięki. I teraz kolejne pytanie odnośnie już Ligi Narodów. Za chwilę pierwszy mecz ze Szkocją. Czy już jakaś odprawa była? Jak mógłbyś właśnie, Jakub, scharakteryzować tą drużynę? Dzięki.
Tak, mieliśmy krótką odprawę o Szkotach. Ja też kilku z tych zawodników znam z ligi, więc na pewno narzucą od początku wysoką intensywność. Podejrzewam, że pewnie wyjdą od razu wysokim pressingiem, będą kryli 1 na 1 na całym boisku. Więc na pewno musimy na to uważać, żeby gdzieś nie tracić piłek głupio w środku, bo mogą to wykorzystać. Ale myślę, że na pewno dobrze się przygotujemy. Mamy jeszcze jutro i pojutrze, żeby sobie to przeanalizować, przetrenować i na pewno będziemy gotowi na to, żeby wygrać to spotkanie.
Kuba?
Jakub Seweryn, Sport.pl. Kuba, ja chciałbym cię zapytać o twoją sytuację w klubie, no bo wiemy, że była ta kontuzja, czy jest zmiana trenera, bo nie ma już Roberto De Zerbiego, a jest Fabian Hürzeler. Chciałbym cię zapytać, jaki jest twój status obecnie w klubie, no bo wiadomo, że po tym urazie jeszcze chyba nie zagrałeś w Brighton. Czy rozmawiałeś może z trenerem, jak on widzi, jakie on ma co do ciebie plany i jak ty sam się czujesz w tej sytuacji?
No generalnie sytuacja jest taka, jaka była przed Euro, więc jestem zawodnikiem Brighton i trener chciał, żebym został w klubie. Oczywiście byłem kontuzjowany przez praktycznie cały okres przygotowawczy, więc ciężko było, żeby trener też mnie zobaczył. Widział mnie jedynie w tych meczach na Euro, ale osobiście w treningu widzi mnie dopiero w sumie przez około tydzień. Ale chciał, żebym został w klubie, chciał, żebym był częścią drużyny. No i w sumie tak bym opisał moją sytuację na ten moment.
Nie widzę więcej pytań. Tym bardzo dziękujemy za udział w tej ekspresowej konferencji prasowej. Widzimy się jutro. Jeszcze są pytania? No
Dobrze, to Krzysztof, jeszcze do ciebie zapytam Tak, zapytam w takim razie jeszcze o Szkotów, bo z nimi na pewno będziemy rywalizować, żeby pozostać też w Lidze Narodów, czyli w tej najwyższej dywizji.
to trzeba wyraźniej, wyraźniej artykułować swoje chęci.
Jak sądzisz, jakie właśnie czekają nas te mecze? Najpierw ze Szkocją i później ewentualnie też zahaczę o Chorwację. Dziękuję.
No, ze Szkocją na pewno będzie trudny mecz, bo gramy na ich terenie, tam są agresywni. Pamiętam też mecz za trenera Czesława Michniewicza, tam sparingowy przed barażami do Mistrzostw Świata. Zremisowaliśmy i nie był to łatwy mecz też, okraszony moją kontuzją i na pewno będzie ostro, ale jesteśmy przygotowani. Jeszcze mamy, tak jak Młodziu powiedział, jeden dzień do przygotowania do meczu i jesteśmy gotowi.
Jeszcze Adrian jakieś pytanie, czy nie? To Tomek, proszę.
Tomasz Kowalczyk, Radiowa Jedynka. Pytanie o tą bardzo dobrą formę napastników. To może być optymizm dla kibiców. 4 gole w 3 meczach, hat-trick w ostatnim spotkaniu. Robert Lewandowski strzela, aż miło popatrzeć. Będzie ogień w Szkocji?
No miejmy taką nadzieję, że będzie ogień, bo ja jestem w formie, Robert jest w formie, też mamy Świdra, Buksika i jest nas czterech, będziemy walczyć o skład i mam nadzieję, że pokażemy się z dobrej strony w meczu ze Szkotami i też z Chorwacją.
Paulina Czarnota-Bojarska, Polsat Sport. Ja do Kuby pytanie, jak ty się właśnie czujesz fizycznie po tej kontuzji? Mówisz, że nie jesteś tak długo w treningu, więc o twoją formę, jak ty to oceniasz?
Okej, generalnie wiadomo, no straciłem ten okres przygotowawczy, na pewno brakuje mi meczów, nie ma co ukrywać, bo wiadomo, okres przygotowawczy to zawsze są sparingi, też już trwa liga, już 3 kolejki, więc ten okres przygotowawczy i ten początek sezonu mnie ominął, więc to jest normalne, że gdzieś tego rytmu mi brakuje i pewnie też nie jestem gotowy jeszcze na pełne spotkanie, ale Ale na tyle, ile trener mnie potrzebuje w tych dwóch meczach, tyle postaram się dać z siebie i tyle w sumie.
Tam widziałam czucie piłki na treningu, w treningu z Lewym i Puszką było dobre.
No tak, generalnie mimo tego, że miałem kontuzję, no to ja nie zapomniałem, jak się gra w piłkę, nie? Więc tak jak mówię, fizycznie pewnie nie jestem jeszcze gotowy na 100%, ale tak jak mówię, dam z siebie wszystko.
No i do Krzysztofa pytanie jeszcze o ten hat-trick, że to daje pewności siebie z pewnością przed zgrupowaniem kadry i rywalizacją z takimi świetnymi kolegami z reprezentacji.
Wielkie P Paweł.
Tak, na pewno pewność siebie jest większa i jak się strzela hat-tricki, to na pewno jest się w formie.
Olga.
Jestem w formie. W 9 meczach strzeliłem 8 goli, także kontynuuję dobrą pracę, jaką wykonałem w końcówce tamtego sezonu i jestem z tego zadowolony.
Wielkie P Paweł.
Proszę, Kuba.
Ja jeszcze raz do Kuby Modera, bo ostatni mecz z Francją rozegrałeś na pozycji numer 6.
Wielkie B Barbara.
Chciałem cię zapytać, jak ty się czujesz na tej pozycji? Czy to jest taka rola, którą mógłbyś odgrywać w kadrze na dłużej?
No tak, zdecydowanie. To jest pozycja, akurat z Francją grałem, można powiedzieć, taką typową szóstkę, gdzieś często, często zostawałem z tyłu i takie też było założenie, żeby trochę się bronić przed tymi kontratakami Francuzów, bo wiadomo, że byli mocni w tym aspekcie. Ale nie każdy mecz tak będzie wyglądał i czasami trener będzie potrzebował, żebym faktycznie stał bardziej w tym środku boiska, bardziej to zabezpieczał, ale też myślę, że mamy tyle jakości w środku pola, że też możemy się czasami wymieniać tymi pozycjami.
3. 0.
Więc to w zależności, jaka jest taktyka, jak się przygotowujemy do meczu, ale jak najbardziej myślę, że jestem gotowy, żeby na tej pozycji grać.
No wspomniałeś właśnie o tej kwestii defensywnej, ale też jak będzie chyba grać z takimi rywalami, w którym to Polska będzie miała więcej piłkę, to też by ci to odpowiadało właśnie tak trochę głębiej.
Myślę, że tak. Myślę, że zdecydowanie im jestem niżej, tym pewnie częściej tą piłkę się dotyka, ma się więcej kontaktów. Ja też lubię taką grę, gdzie mam piłkę przy nodze, mogę trochę dyrygować tą grą, posyłać te podania prostopadłe gdzieś do przodu, do dziesiątek czy na skrzydła, więc jak najbardziej, czy to będzie mecz, tak jak powiedziałem, z Francją, czy jakiś mecz, gdzie będziemy bardziej dominować, to jestem gotowy, żeby zagrać na tej pozycji.
Ja mam pytanie do pana Krzysztofa. Przede wszystkim gratuluję bardzo dobrej formy. Chciałbym cię zapytać, jak byś mógł sklasyfikować ligę turecką w porównaniu do Serie A i Bundesligi? Która według ciebie to jest liga w Europie?
Dziękuję za gratulacje. No na pewno nie jest to liga tak mocna jak Serie A czy Bundesliga, nie ma co do tego najmniejszych wątpliwości, ale wydaje mi się, że to jest mocno liga fizyczna.
Ciężko jest się grać przeciwko obrońcom, bo naprawdę obrońcy są zawsze twardzi, zawsze blisko kryją i ciężko mi powiedzieć, jakbym ją skwalifikował, bo nie grałem w innych ligach, nie grałem w Hiszpanii, czy w Anglii, czy tam w Belgii, czy w innych krajach i na pewno nie jest to tak mocna jak top 4, ale też nie jest taka słaba, jak ludzie mówią, to jak widać, jakie transfery kluby tureckie teraz robią, czy przyszedł Osimhen i jak ściągają takie nazwiska, to na pewno z roku na rok jest coraz mocniejszy.
Okej, i jeszcze do obu panów jedno pytanie luźne. Wraca szkoła. Chciałem was zapytać, jaka była wasza ulubiona dyscyplina na WF-ie poza piłką nożną i gdyby nie piłka nożna, to w której dyscyplinie czulibyście się komfortowo?
Ja zawsze grałem w siatkówkę gdzieś na zawodach, jak byłem młodszy, także chyba siatkówka jest najlepszą dyscypliną dla mnie.
Chyba też siatkówka, szczerze mówiąc. No, my dużo graliśmy w szkole podstawowej też w piłkę ręczną, gdzieś w unihokeja, ale chyba w siatkówce, no.
Dziękuję.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Definitywnie nie. To w takim razie dziękujemy bardzo za udział w konferencji prasowej.
Dziękujemy.
Widzimy się jutro o 11:15, o 18:45 czasu lokalnego w Glasgow.
Dziękujemy bardzo.
Oficjalna konferencja prasowa.